Na ulicy Hawelańskiej zakończyły się już roboty związane z kanalizacją deszczową i siecią wodociągową. Pod nową nawierzchnią jest nowa instalacja elektryczna. Prace przeniosły się już na Wełniany Rynek. Mieszkańcy obserwują postęp robót i komentują.
To jest wizytówka Gorzowa, nie? A więc pierwsze co, no to to się ocenia. No a to jest teraz tak faktycznie zmiana taka, że
Nie do poznania, nie?
to co było?
Jak ktoś, jak ktoś nie widział y, za dawniejszych czasów, jak było, a teraz, no to nie ma porównania, nie?
Tak, tak, tak.
Co za dużo jest tego betonu. Jakby było trochę tej zieleni, bo naprawdę przyjdzie lato, to no nie ma gdzie usiąść. Nie ma gdzie usiąść, nie ma gdzie się schować nawet w cieniu.
Urzędnicy zapewniają, że cień na deptaku też się znajdzie. Przygotowane są miejsca na drzewa i zieleń, będą też ławki.
Powstanie taka kolejna przestrzeń w centrum miasta, przyjazna do tego, aby wyjść, aby odpocząć, aby spędzić miło czas. Będzie dużo zieleni, stojaki rowerowe, z czasem pojawią się także ogródki gastronomiczne. Także mamy nadzieję, że będzie to przestrzeń, która spodoba się mieszkańcom naszego miasta i będzie odpowiedzią na te wieloletnie potrzeby i to, na co czekaliśmy.
Modernizacja ulic Hawelańskiej i Wełniany Rynek powinna się zakończyć w maju. Koszt inwestycji to ponad sześć i pół miliona złotych, z czego pięć milionów sześćset tysięcy to dofinansowanie z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.